Cześć, nazywam się Serki i widzę siebie za dziesięć lat piłkarzem za granicą.
Moje imię to Seweryn. Za dziesięć lat widzę się jako elektryk za granicą, najprawdopodobniej w Norwegii lub Japonii.
Musisz jeszcze trochę w lewo, o, nie aż tak, o tu.
A ja nie wiem.
Don't be shy. Put some more.
I trzy, dwa, jeden.
Martyna, tak. Gdzie widzę się za dziesięć lat, to w zasadzie zobaczymy. Wszystko się zmienia. No i tyle. No. Co więcej
Super. Dziękujemy.
Na jakimś stadionie była gra w piłkę, ale to już dawne lata, nie te czasy. Naprawdę mówię.
O.
Jestem Adam.
Czekaj, bo nie zaczęłam nagrywać.
Cześć, jestem Adam. Za dziesięć lat widzę siebie jako dobry elektryk, który umie wykonać każdą pracę.
Cześć, jestem Michał. Za dziesięć lat się widzę za granicą, prawdopodobnie w Niemczech lub w Norwegii, jako elektryk.
Mam na imię Oliwia i ogólnie to jeszcze się nie zastanawiałam nad tym, co będę robiła w przyszłości, więc nie wiem.
Hi, my name is Bartosz. I can't really say what I'm going to do in ten years. For example, I don't even know what I'm going to eat today, so ten years and today is a long time, so I'm not sure what I'm going to do.
Cześć. Cześć, Cześć, mam na imię... Cześć, mam na imię Iwan. Naprawdę nie wiem, gdzie będę za dziesięć lat, dlatego że świat się szybko zmienia się. Możliwe wrócę na Ukrainę, a mogę okazać się nagle w Europie albo gdzieś w Ameryce.
Mam na imię Nikola i nie myślałam o tym, co będę robiła za dziesięć lat.
Hi, my name is Kasper. I'm sixteen years old. Uh, in next ten years, I would love to be very rich and be strong, but I think in reality uh, I would start some company because I want to, and I think uh, that I would uh, travel a lot.
Jestem Mateusz, za dziesięć lat widzę siebie w najlepszej firmie elektrycznej swojej i w Porsche dziewięćset jedenaście.
Witam, mam na imię Adam i za dziesięć lat najprawdopodobniej widzę się gdzieś za granicą jako automatyk, później może w swojej jakiejś własnej firmie jako szef.
Mam na imię Michał, za dziesięć lat widzę się w własnym gabinecie, który będzie bardzo piękny i będę tam dawać ludziom nadzieję na lepszą przyszłość.
No. To już? No. Okej. Mam na imię Wiktoria i nie wiem, gdzie widzę się za dziesięć lat, ponieważ jeszcze do końca o tym nie myślałam.
Cześć, jestem Mateusz. Za dziesięć lat nie wiem, co będę robił, ale mam nadzieję, że będzie mnie stać na mieszkanie i nie będę miał długów.
Mam na imię Daniel. Nie wiem, gdzie będzie za dziesięć lat, bo nie zawsze wszystko idzie za planem.
Trzy, cztery. No to mam na imię Julia i nie wiem, gdzie się widzę za dziesięć lat.
Hello, my name is Artem, and in ten years I see myself as a successful entrepreneur, uh, and at least if I will not reach success, I will be trying.
Ogólnie jestem Kacper i nie wiem, gdzie widzę się za dziesięć lat, ponieważ no, życie bardzo szybko się zmienia i nie mam na to wpływu.
Cześć, jestem Filip. Nie wiem, gdzie się widzę za dziesięć lat, bo różnie wygląda teraz sytuacja za naszą granicą i nie wiadomo, jak będzie na świecie ogólnie.
Cześć, nazywam się Ania. Za dziesięć lat widzę się w pracy związanej z moim zawodem, czyli prawdopodobnie z modą. Chcę mieć dom z ogrodem i koniecznie psa, ale musi to być owczarek niemiecki.
Cześć, jestem Żaneta i tak naprawdę odpowiadając sobie sama na to pytanie, zdałam sprawę z tego, że nie do końca wiem, co chcę robić w przyszłości, aczkolwiek myślę, że mm, dalej zostanę w Polsce, bo jest tutaj moja cała rodzina, a jest ona mi bardzo bliska. Zresztą myślę, że Polska ma bardzo dużo do zaoferowania, więc zachęciło mnie to, żeby tu zostać. Poza tym chcę spełniać swoje marzenia, zwiedzać dużo fajnych nowych krajów, w których jeszcze nie byłam. Do tego chciałabym stworzyć swoją taką najwspanialszą rodzinkę oraz myślę, że chciałabym pracować w pracy mojej marzeń, jaką jest straż pożarna, i mam nadzieję, że mi się to uda. Dziękuję ślicznie za uwagę. Buziaczki.
Hey, hello, nice to meet you everybody. I am Angelika Adrianna Jochemczyk-Shelly, and in ten years I would like to live happily with my husband, my family in this lovely place called Tarnowskie Góry. Dziękuję. Pa!
Cześć, jestem Bob. Chciałbym, aby za dziesięć lat, bo to płynie z mojego serca, być honorowym prezesem największej na, w Europie Środkowej i Wschodniej organizacji MasterPeace Poland.
Mam na imię Natalia i za dziesięć lat widzę się w swoim domku otoczona psami, pisząca swoją trzecią książkę. Tak się widzę. A co z tego wyjdzie, zobaczymy, bo przyszłość jest nieprzewidywalna.